Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Pani od Tarota, z tej strony Justyna. Cieszę się bardzo, że przybywa nas na tym kanale. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, które zostawiacie po obejrzeniu prognoz. Jest mi z tego tytułu bardzo, bardzo miło. Spotykamy się dzisiaj na prognozę na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Prognoza będzie robiona dwoma taliami. Pierwszą z nich określimy sobie ogólną dynamikę miesiąca, drugą natomiast określimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse, a także wyzwania. Pamiętajcie, kochani, żeby wziąć z tych czytań to, co z Wami rezonuje, natomiast odpuścić to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. Ja jeszcze zanim przejdę do prognozy, to podpowiem, że gdyby ktoś był zainteresowany prognozą indywidualną albo ogólnie zadaniem pytań kartą, to zapraszam do kontaktu mailowego bądź do kontaktu przez Instagrama. Dobrze, kochani, zapraszam Was już na prognozę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobra, kochani, last but not least, nasze drogie astrologiczne strzelce. Zobaczmy, jakie energie i zdarzenia mogą czekać strzelce w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pokażcie karty. Co strzelce wnoszą w styczeń? Pierwszy tydzień stycznia, drugi tydzień stycznia, trzeci tydzień stycznia i czwarty tydzień stycznia dla strzelców. Dobrze, kochani, i zanim przejdę do interpretacji tych kart, to jeszcze rozłożę karty na poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i możliwe wyzwania na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla naszych astrologicznych strzelców oglądających to wideo. Pokażcie karty. Relacje, praca, finanse I jakie wyzwania mogą czekać strzelce w styczniu? Dobrze, kochani, zobaczmy, co strzelce wnoszą w styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mag. Mag mówi o tym, że strzelce mogą wnosić taką sporą chęć realizacji różnych postanowień, zaczynania nowych projektów. Tutaj jest spory potencjał inicjacyjny, być może strzelce też będą chciały pełniej wykorzystywać pełen zakres swoich możliwości, jakieś drzemiące w nich potencjały. Dla części strzelców ta karta też może wnosić, że tutaj strzelce mają jakąś chęć komunikacji, natomiast kochani, przyglądajcie się temu, bo mag to jest karta, która mówi, że ta komunikacja jest taka trochę wybiórcza. Mag rzadko kiedy wykłada kawę na ławę i może wpuszczać w cudzysłowie swoich rozmówców w maliny i później ci rozmówcy mogą mieć do niego pretensje. Może być też tak, że w Waszym otoczeniu ktoś taki się kręci, więc zwracajcie uwagę, z czym ta osoba do Was przychodzi. I już spójrzmy na ten rozkład ogólny. Tutaj mamy ósemkę monet, ósemkę kielichów, siódemkę kielichów i asa mieczy. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że szczególnie ten środek stycznia będzie dla strzelców taki trochę wycofany. Być może będziecie sporo we własnej głowie, być może będziecie sporo tutaj różnych rzeczy i scenariuszy analizować i taka jasność co do pewnych spraw pojawi się dopiero pod koniec miesiąca. Ta jasność może być związana z tym, że właśnie pod koniec miesiąca jest as mieczy, ale też już wszystkie planety wyjdą z retrogradacji, będą w ruchu prostym, więc tutaj po pierwsze sprawy będą przyspieszać, mogą przyspieszać, a po drugie też właśnie rzeczy będą się wyjaśniać. Ale spójrzmy sobie na te karty jeszcze pojedynczo. I tutaj rok dla strzelców może zacząć się pracowicie, bo mamy ósemkę monet i mnie ta karta w obszarze pracowym bardzo często mówi, że drogi strzelcu, możesz być zarobiony po kokardkę. Na początku roku może się okazać, że masz więcej na swoim talerzu niż by Ci się wydawało i że nie masz czasu zrobić sobie przysłowiowej kawy, bo cały czas jest jakiś tutaj temat, ktoś z biznesem do Ciebie, mail, telefon, piętnaście rzeczy na liście rzeczy do zrobienia. Tutaj naprawdę może być taki bardzo, bardzo zajęty okres dla Was. Ponadto też ten pierwszy tydzień właśnie to może być spore skupienie na sprawach pracy i być może część strzelców też będzie tutaj szlifowała jakieś swoje umiejętności zawodowe. Ta ósemka monet też często wnosi taką pracę własnych rąk, czyli być może rzeczy, których nikt za Was, drogie strzelce, po prostu nie będzie w stanie zrobić. Ponadto ta ósemka monet, ona też może mówić o tym, że strzelce będą chciały analizować pewne tematy, będą się na tych tematach skupiały, być może na tematach pracowych i być może w wyniku tej analizy strzelcy zidentyfikują jakieś wzorce postępowania, od których chciałyby odchodzić. To może być historia w stylu Strzelce orientują się, że do tej pory na przykład pracowały ciężko, ale nieefektywnie, więc tutaj mogą chcieć tą historię zmieniać, bo ten drugi tydzień właśnie jest w karcie ósemki kielichów. I ta ósemka kielichów mówi o tym, że identyfikujemy jakieś schematy, które do tej pory nam służyły, były dla nas dobre, natomiast już się nie sprawdzają, bo na przykład po prostu się rozwinęliśmy, czy zyskaliśmy jakąś nową świadomość, uświadamiamy sobie, że to już nam nie służy. I tak jak powiedziałam, to może być coś związanego z pracą, czyli typowa historia pracuj mądrze, a nie ciężko. Natomiast ta ósemka kielichów właśnie tutaj bardzo mocno wybrzmiewa taki temat, że strzelce mogą chcieć od czegoś odchodzić. I to mogą być tematy pracowe, mogą być też tematy z innych obszarów życia. To jest dosyć spójne z tym czasem retrogradacji, bo do mniej więcej połowy stycznia przynajmniej dwie planety są w retrogradacji. To jest taki czas skierowania do wnętrza i być może na fali tych refleksji, tej introspekcji strzelcom też przyjdą do głowy tutaj jakieś obszary, w których mogłyby wprowadzić zmiany. Być może te zmiany, kochani, też nie będą dla Was aż takie łatwe, bo ta ósemka kielichów też może mówić o pewnym lęku, bo to jest zrozumiałe o tyle, że odchodzimy od czegoś, co już znamy, co nam się sprawdziło i porzucając to jeszcze nie wiemy, co będzie dalej, więc tutaj też takie uczucia mogą się pojawić, takiej pewnej niepewności. Natomiast ta karta też mówi o rozwoju. W tym drugim tygodniu stycznia też mogą pewne rzeczy nie dochodzić do skutku. Tutaj być może jakieś spotkania się odwołają, coś się po prostu też nie będzie realizować, albo być może Wy po prostu sobie pewne rzeczy, tak jak powiedziałam, przewartościujecie i sami będziecie chcieli coś odwołać, anulować. Przykładowo strzelce mogły aplikować na jakąś ofertę pracy, natomiast stwierdzą, nie, to jednak nie jest mój profil, chciałbym, chciałabym robić coś innego. I tutaj, kochani, ta niepewność taka dotycząca tego, co ma być dalej, jest też podbita w kolejnym tygodniu, bo mamy siódemkę kielichów. I ta siódemka kielichów, ona mówi o tym, że bujamy w obłokach, więc tutaj, drogi strzelcu, w tym trzecim tygodniu bardzo uważnie przyglądaj się temu, co myślisz, temu, co sobie wyobrażasz, bo w tej karcie te nasze wyobrażenia bardzo często rozmijają się z rzeczywistością i to mogą być przeróżne scenariusze. Ja podam kilka przykładów, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Może być tak, że na przykład wyobrażasz sobie, że zajęcia na siłowni, na które pójdziesz, będą łatwe, lekkie i przyjemne, a rzeczywistość zweryfikuje, że jest zupełnie inaczej. Może być tak, że wyobrażasz sobie, że danego dnia będziesz mieć mało pracy i to też może być zupełnie w drugą stronę, więc tutaj jakby ten trzeci tydzień, on jest w takim trochę zamgleniu poznawczym, więc warto nie opierać się na tym, co macie w głowie. Jeżeli macie jakieś rzeczy, które musicie dostarczyć, to warto odnosić się do umów, do maili, do korespondencji, do wszystkiego, gdzie jest wskazane, co konkretnie macie dostarczyć, bo tutaj możecie sobie coś właśnie tylko wyobrażać. To jest takie, że w waszej głowie to może wyglądać inaczej.
Ponadto, jeżeli strzelce właśnie chciałyby rezygnować z czegoś, co dotychczas im służyło, to ten nowy kierunek może jeszcze nie być do końca jasny, też dlatego, że na tej siódemce kielichów tych wyborów jest dużo i być może jeżeli strzelce na przykład decydują się na zmianę ścieżki kariery, to będą miały jakieś trzy cztery potencjalne nowe ścieżki kariery, które chciałyby realizować, kierunki, w których mogłyby podążać i też nie będą do końca wiedziały, w którym kierunku iść. Tego będzie trochę za dużo, to jest taka też chęć łapania kilku srok za ogon, w związku z czym trudno jest realnie coś realizować. W tym trzecim tygodniu karty proszą, żeby weryfikować informacje. Najlepiej wracać do dokumentów, sprawdzać, co jest od Was wymagane. Jeżeli z kimś rozmawiacie, to upewniać się, że dobrze zrozumieliście, bo tutaj naprawdę jest spory potencjał do tego, żeby się na tych swoich wyobrażeniach trochę przejechać. I tak jak powiedziałam, tutaj w tym czwartym tygodniu następuje taka jasność. Dosłownie może być tak, że zapali Wam się w głowie jakaś taka wielka żarówka z napisem Eureka i tutaj te kwestie, które rozważaliście w poprzednich dwóch tygodniach, nabiorą jasności, staną się dla Was dużo bardziej wyraźne i będziecie doskonale już wiedzieli z taką laserową precyzją co i jak. Tutaj ten czwarty tydzień, on jest w asie mieczy i kochani, as mieczy to nie jest milaczkowa energia, to jest jednak miecz. I tym mieczem ten as tak Was trochę dźga do działania, bardziej niż głaszcze po plecach i klepie i mówi: dobrze, dobrze, drogi strzelcu, na pewno sobie poradzisz. Nie, ten as Was tak troszeczkę tutaj dźga do tego działania, natomiast to jest karta, w której możecie być bardzo efektywni, możecie posuwać rzeczy do przodu, możecie realizować właśnie te koncepcje, które wcześniej nie były dla Was jasne, bo tutaj nabieracie tej jasności, zyskujecie tą pewność. Ponadto w tym czwartym tygodniu też ważna będzie komunikacja, więc dbajcie o to, żeby ona była taka bardzo konkretna, żeby wszyscy wiedzieli, na co się umawiają. Zwracajcie też uwagę na dokumenty, jeżeli macie jakieś dokumenty gdzieś dostarczyć, to warto sprawdzić liczbę stron, warto sprawdzić, czy dokumenty są w poprawnej formie, bo ten as mieczy też mówi o pewnej poprawnej formie. Ponadto tutaj też do głowy mogą Wam przychodzić jakieś genialne pomysły, być może też dotyczące właśnie tej dalszej ścieżki zawodowej, kariery. Dla części osób pod koniec stycznia mogą wybijać jakieś kwestie umowne, wręcz mogą się pojawiać właśnie jakieś umowy i to może być szerokie spektrum umów, od umów o zakup nieruchomości po umowę o pracę, przez umowy z dostawcą internetu. Po prostu tu mogą wybijać kwestie umowne i administracyjne i tutaj po prostu taka rzeczowość też będzie bardzo w cenie.
Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to mam wrażenie, że najkorzystniej rysuje się ten czwarty tydzień stycznia, bo tutaj już macie jasność co do kierunku, wiecie co robić, jesteście konkretni i rzeczowi. Natomiast na początku stycznia może być tak, że po prostu tu jeszcze te sprawy zawodowe nie będą dla Was do końca jasne i, co, i po prostu te C V, które będą wysłane w pierwszej części, mogą w jakiś sposób też nie dochodzić do skutku, nawet z tego tytułu, że to Wy zrezygnujecie, czy że wyobrażaliście sobie dane, daną posadę zupełnie, zupełnie inaczej. Jeżeli chodzi o osoby do relacji, to tutaj karty nie pokazują nikogo takiego. Dobrze, kochani, zobaczmy co w relacjach. Kochankowie, król kielichów, siódemka mieczy. W relacjach strzelcy mogą chcieć dokonywać jakiejś rewizji w tych relacjach, czy to partnerskich, czy przyjacielskich. Karty podpowiadają natomiast, żeby te rewizje i powiedzmy wprowadzane usprawnienia, odejścia od pewnych schematów, być może zgodnie z tym rozkładem ogólnym, były zgodne z Waszymi uczuciami, żeby na koniec tutaj uniknąć poczucia rozczarowania. I być może nie tylko z Waszymi uczuciami, ale też z uczuciami Waszych partnerów, partnerek, no bo tak naprawdę tutaj kochankowie to jest karta dualna. I możecie zapytać, czemu rewizja, skoro karta kochanków? Dlatego, że w tej talii ta karta jest taka dużo bardziej dramatyczna, jest tutaj jakieś napięcie zamiast harmonii i u mnie ta karta często mówi o jakiejś zmianie paradygmatu. Tak więc tutaj ta pierwsza część stycznia może strzelcom upływać na identyfikowaniu pewnych rzeczy w relacjach, które nie do końca im odpowiadają. Tutaj też są możliwe jakieś nieporozumienia, zdanie sobie sprawy, że z partnerem, partnerką, przyjacielem, przyjaciółką być może w pewnych kwestiach się rozmijacie. Tutaj to jest takie trochę opadnięcie zasłony i zobaczenie pewnych niedoskonałości, które w tej relacji mogą być. I w tej pierwszej części stycznia warto stawiać na współpracę i żeby wprowadzić w ogóle jakieś zmiany w relacjach, ta współpraca będzie potrzebna, no bo to jest trochę takie powiedzenie jedna ręka nie klaszcze. Jeżeli chcecie dokonywać zmian w obrębie relacji, no to odpowiadacie za swój kawałek, natomiast żeby cała relacja się zmieniła, no to potrzebujecie tutaj współpracy drugiej strony, więc tutaj karty podpowiadają stawiaj na współpracę, natomiast no jest ten potencjał na to, że będziecie dostrzegać te rzeczy, które być może nie do końca działają i być może tutaj właśnie jakieś schematy działań będą ulegać zmianie. One mogą być powiązane w szczególności z jakimś mężczyzną rodzinnym, czyli to może być partner, a w relacjach niepartnerskich to może być brat, ojciec, przyjaciel. Tutaj być może właśnie z taką osobą też strzelce będą rewidować tą relację pod kątem jakichś półprawd i przemilczeń, które w tej relacji mogły występować. I znowu tutaj podpowiedzią od kart jest też, żeby zadbać o komunikację, o taką dobrą, klarowną komunikację. Natomiast jeżeli chodzi o osoby szukające partnerów do relacji, to mam trochę takie poczucie, że ten początek stycznia może być dla Was w takiej dużej właśnie uwadze na te kwestie, na kwestię tego, że chcielibyście tego partnera znaleźć. Być może analizujecie sobie też ten poprzedni rok i już w tej środkowej części stycznia tutaj karty pokazują postać w typie króla kielichów i to jest taka osoba o wysokiej emocjonalności, to jest taka osoba raczej ciepła, być może też nastawiona na tworzenie domu, atmosfery domowej z rysem artystycznym. Czasami taka osoba też bywa nieśmiała. Taka osoba może się pojawić na Waszej drodze, natomiast warto sprawdzać, z czym ta osoba do Was przychodzi, jakie ma intencje, bo tutaj znowu jest ta siódemka mieczy, która mówi o półprawdach i o przemilczeniach, czyli ta osoba może Wam nie powiedzieć wszystkiego. Na pierwszej randce może po prostu jakieś tematy przemilczeć. I tutaj karty proszą o to, żeby sobie z tego nie dorabiać całej historii. Jeżeli taka osoba w typie króla kielichów powie dwa słowa, to spróbujcie do tego nie dorabiać dwóch rozdziałów, tym bardziej, że tutaj mamy też tą siódemkę kielichów, która mówi o nakręcaniu się na różnego typu scenariusze. Tak się, kochani, tutaj dla Was rysują te relacje na styczeń i zobaczmy, co w pracy. Ósemka kielichów, szóstka mieczy, królowa monet. Kochani, styczeń w obszarze zawodowym może strzelcom upływać pod znakiem zmian i tutaj to mogą być zmiany dwojakiego rodzaju. Dla części osób to już będą zmiany takie bardzo wymierne w świecie realnym. Tutaj już z początkiem stycznia możecie odchodzić z obecnego miejsca pracy, rezygnować z tego stanowiska i wyruszać ku większemu prestiżowi zawodowemu, związanemu być może właśnie z wyjazdem, czy to zagranicznym, czy z wyjazdem do innego miasta właśnie za pracą. Natomiast ta praca, do której byście ruszali tutaj właśnie w ramach tych podróży, jest pokazana w dużo wyższym prestiżu zawodowym. Natomiast dla drugiej części strzelców te zmiany mogą upływać pod kątem mentalnym. Tutaj strzelcy mogą chcieć zamykać jakiś etap i wyruszać również w kierunku nowego, być może większego prestiżu zawodowego, być może skuteczniejszego, bardziej efektywnego gospodarowania pewnym zasobem, który strzelcom został powierzony. Spójrzmy sobie na te karty jeszcze pojedynczo i ten rozkład pracowy zaczyna nam się tą samą ósemką kielichów, która wypadła nam w rozkładzie ogólnym zresztą przy pracy, tak więc tutaj ta potrzeba, ten wewnętrzny zew, to wewnętrzne wezwanie do odchodzenia od tego, co było dobre, ale już się nie spełnia i może być bardzo silne i być może na fali tych retrogradacji faktycznie Zidentyfikujecie jakieś schematy, które już Wam nie służą i poczujecie taką przemożną potrzebę zamykania, kończenia pewnego rozdziału, odwracania się od tego na rzecz nowych rozwiązań, które być może na ten początkowy etap, tak jak mówiłam w tym rozkładzie ogólnym, jeszcze nie będą znane. Natomiast no tutaj karty pokazują, że stopniowo im więcej stycznia będzie upływać, tym bardziej Wy się też będziecie dystansować do tego, jak to wcześniej wyglądało. Czyli nawet, drogi Strzelcu, jeżeli początkowo zdecydujesz się na zmianę i nie będziesz się z nią czuć w pełni komfortowo, to tutaj jednak karty mówią, że nabierzesz do tego dystansu i paradoksalnie ta zmiana może się dla Ciebie również pod koniec stycznia zakończyć większym prestiżem zawodowym, bo jesteś pokazany, pokazana w Królowej Monet, czyli tutaj po pierwsze właśnie w tym prestiżu zawodowym, być może w docenieniu zawodowym. Ta Królowa Monet to jest taka osoba bardzo solidna, bardzo praktyczna i pragmatyczna, więc być może właśnie, tak jak powiedziałam, paradoksalnie tutaj ta zmiana w działaniach, w schematach działań, w życiu zawodowym, zamknięcie pewnego rozdziału może prowadzić właśnie też do większego prestiżu zawodowego. Tak się, kochani, tutaj ten styczeń dla Was rysuje. No, może się dziać. Może się dziać. Dobrze, zobaczmy finanse. Dziewiątka kielichów, piątka buław, kapłanka. Jeśli chodzi o początek stycznia, to strzelce w finansach mogą odczuwać takie samozadowolenie, mogą być zadowolone z tego, jak te ich finanse wyglądają, mogą mieć poczucie, że jest całkiem nieźle, ta sytuacja im odpowiada, tutaj nie ma zbyt wiele aktywności, natomiast strzelce po prostu mają poczucie, że te finanse są ok, strzelce są zabezpieczone i jakby tutaj na razie są w tej sytuacji, w której są, nie będą za wiele zmieniać, tak bardzo na spokojnie podchodzą do tych kwestii finansowych i też być może w jakimś stopniu mają poczucie, że chwilowo nie trzeba się tym zajmować. Natomiast już w połowie stycznia ten klimat finansowy się trochę zmienia. Tutaj mogą się pojawić jakieś kwestie sporne, czy to z partnerem, czy być może z jakimiś urzędami, być może na fali zwrotów poświątecznych strzelce chciałyby uzyskać rekompensatę i też będą o nią musiały zawalczyć. Być może będą walczyć o jakąś podwyżkę w pracy z jakąś konkurencją, a być może też będą się szarpać wewnętrznie, będą się po prostu tutaj bić z własnymi myślami, bo ta piątka buław, no tutaj jest pokazane, że te emocje wzięły górę i tutaj jest taka szarpanina, jest intensywnie i pod kątem finansowym to też właśnie może być konflikt z partnerem o jakieś ukryte finanse, o jakieś ukryte wydatki, które nie zostały wcześniej zdeklarowane, bo tutaj pod koniec miesiąca mamy kapłankę, która mówi, że może wyjść jeszcze jakaś tajemnica o czymś mogliście, drogie strzelce, nie wiedzieć, coś się może odsłonić i tutaj no, W ramach tego konfliktu i w ramach też tego rozkładu partnerskiego to mogą być właśnie jakieś przemilczenia w finansach, natomiast ta końcówka stycznia też upływa strzelcom już właśnie w ramach tego, że nie wszystko może być jasne. Tutaj jakieś niedopowiedzenia przy tych finansach mogą być. Być może to będzie czas, kiedy dowiecie się, że są jeszcze jakieś zaległe faktury do zapłacenia. Być może to będzie czas, gdzie przyjdzie jakieś pismo z urzędu z zaległym podatkiem. Być może tutaj jeszcze nie wszystkie kwestie, na przykład przy podwyżce, jeżeli na taką czekaliście w pracy, będą wyjawione. Ta kapłanka też może wnosić informacje o tym, że wy sami bądź ktoś z waszego otoczenia, z kim być może chcielibyście rozmawiać o finansach, może się tego po prostu wstydzić, bo kapłanka czasami wnosi takie poczucie wstydu i niechęć do dzielenia się pewnymi rzeczami, taką tendencję do zachowania ich raczej dla siebie i tutaj to nie musi być nic wstydliwego, ktoś po prostu może odczuwać dyskomfort o tym, żeby o tych finansach rozmawiać, bo na przykład tak ma z domu. Tak się dla Was, kochani, ten, ten styczeń finansowo rysuje. I zobaczmy wyzwania. Czwórka buław, kapłan, czyli papież, rydwan. W wyzwaniach na styczeń dla strzelców jest zarysowane coś takiego, że wyzwaniem może być zachowanie pewnej stabilizacji między tym, co znane i sprawdzone, a chęcią zmian. I w zasadzie ta polaryzacja nam tutaj wyszła w całym tym rozkładzie, szczególnie w obszarze zawodowym i trochę w tym obszarze relacyjnym. Ponadto te karty też mogą wnosić, że dla części strzelców wyzwaniem mogą być jakieś imprezy rodzinne z tłem takim tradycyjnym, związane z tradycją, na które trzeba będzie dojechać, czyli na przykład ślub albo chrzciny. No i tutaj jeszcze jedno wyzwanie, natomiast ja wiem, że to na pewno nie będzie do wszystkich, tylko może do jakiejś grupy. Części strzelcom mogą wybić w cudzysłowie jakieś kwestie prawne związane z garażem. Więc kochani, jeżeli macie coś takiego, to szukajcie pomocy eksperta, autorytetu, doradcy, bo coś takiego też tutaj w styczniu może się u Was zadziać. Spójrzmy sobie jeszcze na te karty tydzień po tygodniu i mamy czwórkę buław. Czwórka buław mówi o szeroko pojętych kwestiach mieszkaniowych, o szeroko pojętych kwestiach lokalowych, więc być może te Wasze warunki lokalowe będą dla Was jakimś wyzwaniem. To mogą być różne rzeczy, być może sąsiad będzie robił remont, być może poczujecie, że nie macie wystarczającej przestrzeni, żeby kogoś ugościć. Ponadto tutaj ta czwórka buław w wyzwaniach może mówić też o jakimś braku poczucia stabilizacji i być może to będzie w kontekście tej rewizji w relacjach, a być może część strzelców odczuje to w kontekście pracowym właśnie w związku z jakimiś zmianami. Więc kochani, dbajcie o solidne fundamenty Waszych przedsięwzięć i próbujcie tutaj właśnie łapać balans między tym, co sprawdzone i klasyczne, a tą chęcią zmiany, która bardzo mocno u Was wybiła w styczniu.
Ponadto mamy papieża i papież po pierwsze może mówić o osobach spod znaku byka, które mogą w jakiś sposób Wam zajść w cudzysłowie za skórę w styczniu, mogą być dla Was wyzwaniem. Byczki lubią być uparte, więc być może ta ich upartość tutaj też będzie dla Was problematyczna. Ponadto papież mówi o tradycji, o starych sposobach robienia rzeczy, o tak zwanej klasyce. I tutaj możecie postrzegać, w związku z tym, że ta karta jest w wyzwaniach, możecie tą tradycję postrzegać jako ograniczającą i być może po prostu chcielibyście tutaj wychodzić poza te ramy, co zresztą też nam wyszło w tym rozkładzie ogólnym. Ponadto papież też mówi o różnego rodzaju ekspertach, doradcach i innego rodzaju autorytetach, którzy mogą dla Was stanowić w styczniu wyzwanie i do takich autorytetów, szczególnie, że później mamy kartę Rydwana, zaliczymy też pana Miecia mechanika, który powie Wam coś w stylu: no pani kochana, tutaj to trzeba wymienić X, Y, Z i wymieni Wam siedem pozycji, które musicie przy Waszym pojeździe wymienić, więc też wyzwaniem mogą być właśnie jakieś takie postaci mające wiedzę, eksperci, doradcy, inne autorytety. To mogą być różne rzeczy, być może trzeba będzie do nich dojechać, być może trzeba się będzie z nimi na spotkanie umówić, a być może w ogóle będą mówić do Was takim językiem, którego nie rozumiecie. Natomiast gdyby tak było, że ta komunikacja będzie utrudniona, no to warto pamiętać o tych radach z rozkładu ogólnego, żeby tutaj sobie uspójniać rozumienie pewnych kwestii, żeby dopytywać, być może część rzeczy też mieć na piśmie, żeby można było do tego potem wrócić. Papież też mówi o pewnego rodzaju tradycjonalizmie, być może nawet takim nadmiernym tradycjonalizmie, który być może będzie pochodził od jakichś waszych bliskich, być może tutaj po prostu jakieś kwestie światopoglądowe dla części strzelców też będą w styczniu wyzwaniem, a w szczególności pewien poziom konserwatyzmu, którego strzelce mogą doświadczyć podczas właśnie różnych imprez z tłem takim tradycyjnym, czyli właśnie te wspomniane chrzciny i wesela. Ponadto mamy kartę Rydwana związaną z podróżą, więc jakiś tutaj wyjazd może być dla Was problematyczny. Sprawdzajcie przed takim wyjazdem pojazd, bo te kwestie związane z pojazdem też tutaj mogą stanowić wyzwanie. Być może ten pojazd po prostu nie będzie chciał ruszyć. Ponadto warto, aby strzelce zarezerwowały sobie odpowiednią ilość czasu na załatwianie różnych spraw administracyjnych, ponieważ karty podpowiadają, że nadmierny pośpiech może być niewskazany. I też w ramach wyzwań wynikających z tego rydwanu może być strzelcom trudno określić cel. To nam wyszło w tym rozkładzie ogólnym, gdzie mamy siódemkę kielichów, która mówi o mnogości opcji do wyboru, o tym, że nie wiemy, na co konkretnie się zdecydować, że wszystkie te opcje trochę atrakcyjnie wyglądają. Tutaj ten rydwan w negatywie, w wyzwaniach może mówić o tym, że początkowo nie będziecie wiedzieli właśnie, jaki kierunek obrać, w którą stronę iść. Tutaj może być ten cel po prostu trudno określić, więc też warto dać sobie po prostu czas i sprawdzać, co Wam się pojawi.
Dobrze, kochani, tak wyglądają wyzwania i tak wygląda cały ten rozkład dla Was na styczeń. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Zostawcie komentarz dla zasięgów, będzie mi bardzo miło. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji. Tymczasem dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia w lutym. Cześć!